Zdrowie! To co? Za Goetza!
Od Jana Goetza wszystko się zaczęło w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku. Dziadek ich był, czy założyciel był Niemcem, to i tak powiedział od razu: jemy polski chleb, więc będziemy Polakami. Najlepsze z najlepszego, to była ich intencja. Tłumaczyli, że jeżeli chcemy mieć dobry produkt, my mówimy o piwie oczywiście, to wtedy trzeba stosować najlepsze surowce. Pracownikom tutaj głównie zależało na tym, żeby ten browar ruszył po wojnie. Pomimo że Niemcy próbowali wywieźć tutaj część maszyn, po siedmiu dniach już uruchomili z powrotem ten browar.
Były czasami słabsze materiały, ale byli na tyle dobrzy fachowcy, którzy z tych ma- słabszych materiałów wyciągnęli co najlepsze.
Okocim zawsze produkował dobre piwo. Surowce zdarzały się, że były słabszej jakości, były okresy, ale głównie były dobre. To, co myśmy segregowali i przyjmowali. Dlatego się robiło dobre piwo. Zawsze było dobre piwo.
Siłą Okocimia zawsze byli ludzie i, i fachowość e, piwowarów czy piwowarek to, to, to świadczy o tym, że nawet w tych słabszych czasach, gdzie materiał, dostępność materiałów była, była bardzo słaba, to, to ludzie potrafili wyciągnąć naprawdę bardzo wysokiej jakości piwa.
Przyszedłem do pracy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku do browaru. Jak popatrzysz na tą przyrodę naokoło, to takie wtedy były kolorowe drzewa. I to mnie urzekło i zostałem w browarze na dobre i na złe. To było takie moje miejsce na ziemi, więc gdybym miał życie pewnie powtórzyć, to jeszcze raz bym przyszedł do Okocimia. Urządzenia techniczne i budynki praktycznie y, zostawały po rodzinie Goetzów i w tych budynkach i na tych urządzeniach ludzie pracowali. Pomimo tego, że, była, że było biednie, to jednak wszyscy przykładali się do tego, żeby to piwo okocimskie gdzieś w świecie zaistniało i żeby było tą najlepszą marką.
Okres był bardzo trudny. Były ograniczenia dostaw do Polski, ale mimo to potrafiliśmy w ten sposób prowadzić tą działalność, żeby przygotować zakład na duże inwestycje.
Piwo było wysyłane do Stanów, słynny, słynny Stawski.
Też, ale były, było wysłane do Francji, do Bułgarii, na Węgry i, i do Kanady. Także pomimo tego, że były ciężkie warunki pracy, ludzie, że tak powiem, umieli wtedy zrobić porządne piwo. Cieszyło się popularnością w tych wszystkich krajach, w których wcześniej wysyłał Goetz.
Procesy produkcji piwa sterowane są automatycznie. Piwowarzy mogą sterować każdym parametrem, czego nie można było powiedzieć o piwnicach fermentacyjnych i, i leżakowaniu, gdzie na przykład temperaturę piwa mierzyło się zwykłym termometrem rtęciowym.
Wszystko wskazywało na to, że będą zmiany i to się dosłownie czuło.
Wtedy się rozpoczęło i w ślad za tym już później poszła modernizacja warzelni, tankofermentory, linia do, do, do kegów, linia do puszek. Okocim pierwszy w Polsce wypuścił piwo w puszkach.
Ta linia technicznie, technicznie jest ewenementem na skalę światową, no bo pracuje trzydzieści trzy lata i jeżeli przyjeżdżają tutaj inżynierowie z, z, z linii rozlewniczych, no to są zachwyceni, że, jest, że po trzydziestu trzech latach jest w takim stanie technicznym i, i, i dalej produkuje piwo w puszkach o wydajności trzydzieści tysięcy puszek na godzinę.
Zapraszam. Tutaj po lewej stronie to była ta rozlewnia, pierwsza stara, którą, którą mieliśmy. A po prawej stronie były pomieszczenia, gdzie dawniej, jeszcze wcześniej robili beczki drewniane, nie? No tu po prawej stronie był magazyn piwa, a tu była rozlewnia do, do kegów.
Do kegów.
Do kegów, tak.
Tak, no i ona cały czas u nas funkcjonuje w tym miejscu i, i cały czas tu rozlewamy.
Tu jest rozlewnia, którą po różnych staraniach udało się wtedy pozyskać środki i, i, i wykonać.
Poszukiwaliśmy bardzo szybko partnera, no, który by spełnił oczekiwania, który jest solidny, Uczciwy, a przede wszystkim, że zadba o rozwój Okocimia.
My mijamy teraz warzelnię, bo to jest budynek
Warzelnia, tak. No, pamiętam na tych schodach cały zespół tych aktorów z filmu Ogniem i Mieczem. Często chodzę do parku na spacery, to często jak gdzieś zawieje z strony, to czuje się za, za, zapach brzeczki.
Brzeczki. No ale to jest ten pozytywny taki, znaczy jak się poczuje, to z sentymentem się pewnie wspomina czasy pracy tutaj też, nie?
Tak, tak, jest, oczywiście.
osiemdziesiąt procent piwoszy zapytanych o Okocim to ma na myśli i może zanucić tą reklamę Mariola Okocim spojrzeniu.
Widzę, że ktoś tu o moich czasach mówi. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witamy.
Wieczór, wieczór.
Kopela! Miło cię widzieć. Obydwaj jesteśmy, było nie było, brzeszczanami, <laughs> więc
Jeszcze nasze rodzeństwo się, moje, mój brat, a, a ojciec Mieszka się znali, kolegowali. Więc to wiecie, to jest fajne małe miasto, wszyscy się znają, więc trudno, trudno się nie spotkać.
to Andrzej miał bardzo duży wkład w tym, że ja się w ogóle tu znalazłem, bo ja przecież znalazłem ogłoszenie w Gazecie Wyborczej, wówczas Gazeta Praca, i że Okocim szuka specjalisty do spraw sprzedaży. I wiedziałem, że Andrzej pracuje w browarze. Zadzwoniłem zapytać, co to za, co to za robota i z czym to się je. I wtedy mieliśmy taką rozmowę, gdzie Andrzej mi też mm, zwrócił uwagę na to, o, o co będzie w tej pracy chodziło. Chodź zobaczymy, tutaj mam parę jeszcze naprawdę ciekawych artefaktów z przeszłości. Jak dla mnie, to to jest mój początek, nie? To jest e, Zagłoba.
To prawda. I z tą etykietą, tak.
Dokładnie tak, z tą etykietą. No i to czas y, ogniem i mieczem. Właśnie w tym momencie, kiedy ja dołączyłem. Pamiętam właśnie, jakie tu było takie pospolite ruszenie, y, załatwianie biletów na premierę w kinie Kijów.
Nie dane nam było.
No nie dane nam było, bo to kto by się sprzedażą zajmował, zwłaszcza jakiś, no, no z mojej perspektywy to wiesz, ja miałem dwadzieścia trzy lata na jakimś stanowisku dotyczącym sieci handlowych, które właściwie jeszcze nie istnieją.
W ogóle znakomite czasy, to zupełnie inne niż dzisiaj, mega dynamiczne, różnorodne. Okocim w tej chwili, wte, wtedy wychodził bardzo mocno na prostą. Największy sentyment mam do tej etykiety i do tego piwa.
Oczywiście.
To był absolutny rarytas. Kupowałem rodzinie, znajomym, tam wpadała jakaś dostawa na, na, na godzinę, znikała. I to zostało w głowie jako dla mnie najlepszy brand, najlepsze piwo.
Absolutnie tak. W bagażniku karton Okeja, no to otwierał wszystkie drzwi, nie? Załatwiał wszystkie, wszystkie rzeczy.
No sentyment ogromny mam do tego, do Harnasia też.
E, no bo to było piwo lanszowane.
To był jakby taki twój projekt.
Był taki moment w Okocimiu, gdzie Zagłoba tracił po prostu swoją moc jako, jako wizerunek. Potrzeba było czegoś po prostu świeższego, no, nowego i ta marka no, troszeczkę miała jakby taką mieć funkcję ym, podbicia rynku, y, może niekoniecznie zastąpienia Zagłoby, ale zdobycia nowych, nowych rejonów. W założeniach y, było podkreślenie regionalizmu. Nasze wewnętrzne y, patrzenie na regionalizm i podkreślenie czegoś takiego mocnego gdzieś nas ukierunkowało w stronę jakby tego, co istniało jeszcze w duszach Polaków, jak Janosik. I ten Harnaś tutaj jakby, nie cytując Janosika bezpośrednio, był takim czymś bliskim, które miało zbudować coś, co jest mocne, świeże, nowe. No tak, tak, tak to pamiętam. To jest jedna z pierwszych puszek, która zeszła z linii Kampaku w Brzesku. Szukaliśmy takich powiązań, które będą niosły w sobie i góry, pewny, pewien charakter typografii, która będzie wskazywała na taki właśnie charakter snycerski, no i przede wszystkim skomponowanie nowej parzenicy, która będzie się łączyła też jakby z piwem, że jest tam cytat i chmielu, i zboża, no i przede wszystkim, że to wygląda jak parzenica. Był duży boom i, i radość i wiele gratulacji z tego powodu, że Harnaś się bardzo dobrze przyjął na rynku i, i no, sami z tego też mieliśmy jakąś taką satysfakcję, że stworzyliśmy jakby markę od podstaw, jeżeli chodzi o nazewnictwo, jakby też wizerunek. Cieszę się z tego, że to jeszcze istnieje, że, że jest kontynuacja tego. W, w sumie ten charakter tego piwa, mimo tego, tej modyfikacji, no czuć, że to jest jeszcze ten, ma jakiś związek z tym wcześniejszym Harnasiem.
Marcela, idę po kolejny. Co dla ciebie?
Kiedyś to było się łatwo zdecydować. Kiedyś, Piotr, było tak, że jak ktoś serwował piwo z sokiem, to znaczy, że piwo było popsute. Wyleżało się za długo na słońcu albo inna przypadłość się.
No bo stało za długo w knajpie i nie było jak go rozlać, zgadza się. To było takie niefajne, nie? A teraz to zupełnie inaczej wygląda. Teraz rynek piw smakowych jest olbrzymi. A to wszystko zaczęło się od Karmi. To jaki był twój pierwszy projekt, jak przyszłeś do pracy?
Pierwszy projekt Karmi Malinowa Pasja. I zaraz potem e, Karmi Poema di Caffè. Też, e, też, też wyśmienity produkt.
No Karmi, wiesz, no, długo nie było nic oprócz Karmi na takim rynku i smakowych piw i piw bezalkoholowych, bo Karmi długo, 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 długo nic. No tych produktów na rynku jest coraz więcej, no bo jest, jest konkurencja, pojawiła się. Pierwszym dużym takim smakowym piwem było Rec, ale my nie zostaliśmy im dłużni, bo zrobiliśmy pierwszy beer mix w Polsce, Somersby.
Prace zaczęły się w dwa tysiące jedenastym roku, natomiast e, pierwsza sprzedaż dwa tysiące dwunastym.
Zdecydowanie niedoszacowany wolumen, który roczny wolumen wydarzył się po, po paru miesiącach, więc ogromny sukces.
No.
Pierwszy wariant Somersby Jabłko.
Wszyscy mieli jabłko, bo Somersby było cydrem. Tak, nie wszyscy to teraz pamiętają.
A tak.
Tylko na starsi górale pamiętają, że y, przez rok czy półtora roku musieliśmy toczyć boje, żeby w Polsce Somersby było beer mixem, czy było no, piwem. Było w kategorii piwo, a nie w kategorii cydry. No.
dwanaście lat później.
A dwanaście lat później
dwanaście lat później mamy czternaście wariantów e, smakowych Somersby i wolumen ponad czterysta tysięcy hektów, więc ogromny kawałek tortu.
czternaście wariantów smakowych. Jesteśmy w ogóle potęgą, jeśli chodzi o smakowe piwa w Europie. Także coś w tym było.
Okej, to co, za zmiany?
I za jakość!
I za B H P!
Na zdrowie!
Na zdrowie! No.
Rozcięcie palca, rozcięcie głowy, przytłuczenie nogi, zwichnięcie. Ten rejestr wypadków jest od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. I patrząc i przeglądając karty, karty życia, to tych wypadków w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym było roku aż siedemdziesiąt pięć. Ale co w tym wszystkim jest najważniejsze, że każdego roku tych zdarzeń wypadkowych było coraz mniej. W roku dwa tysiące dwudziestym czwartym Bogu dziękować i ludziom, zawsze to zaznaczam, że ludziom, nie ma, nie mieliśmy zdarzenia wypadkowego. Staramy się codziennie, żeby to bezpieczeństwo, nie tylko bezpieczeństwo pracy pracowników maszyn urządzeń, ale również i bezpieczeństwo jakości tego piwa, żeby smakowało, żeby było odpowiednio klarowne, miało swoją barwę i tak dalej, i tak dalej.
Dzięki temu, że w dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku browar Okocim otrzymał certyfikat I S O dziewięć tysięcy dwa. Wszystkie procedury, wszystkie instrukcje i to, co na każdym etapie było sprawdzane, było też zapisywane. Pierwszy schemat miał trzynaście stron, teraz ostatni, który był wydany w tym roku, ma tych stron blisko sto pięćdziesiąt. W latach osiemdziesiątych rzeczywiście to było tak, że wszyscy skupiali się na tym ostatnim etapie, już na gotowym produkcie. Teraz skupiamy się na całym procesie, na każdym etapie produkcji właśnie po to, żeby na końcu tych braków i niedociągnięć nie mieć. Jakość Okocim ozłoci. To przyświecało wszystkim pracownikom, którzy tutaj pracowali, bo każdemu zależało na tym, żeby Okocim był znany, żeby Okocim był znany przede wszystkim z dobrego smaku i żeby wszyscy do tego Okocimia wracali.
Okocim łączy ludzi. Jak, jak tak sobie zapamiętałem, taki slogan reklamowy, ale faktycznie coś w tym jest, tak, że, że piwo łączy ludzi, po to jest e, stworzone.
Zawsze tak było. Na pewno jest tak w życiu, że sam, samemu nic nie zrobisz. To też trzeba pamiętać o tym, że to jest kwestia pracy zespołowej. I to, to co tutaj widzimy, to, to wszystko jest kwestia pracy zespołowej, jakby to nie nazywać. No przychodzisz, możesz mieć nawet, ja tak mam, jako technolog, który no, jest całe życie związany z piwowarstwem, no to ja tak mam, że mogę mieć gorszy dzień, ale przychodzę tutaj, patrzę na te naczynia, patrzę do środka, zaglądam i od razu mi jest lepiej. <laughs> Tak to działa, tak? Bo, bo to jest coś, co po prostu kocham robić. No. Czuję się odpowiedzialny też na pewno za to, żeby przekazywać wiedzę, żeby następne pokolenia w ten sam sposób, tak jak mi przekazano wiedzę, tak ja też chciałbym tą wiedzę przekazać kolejnym em, pokoleniom e, okocimskich piwowarów, żeby kontynuowali tą naszą tradycję, żeby browar trwał. I tak jak ci powiedziałem, mam takie małe marzenie, żeby, zobaczymy, czy to będzie w jakiś sposób prorocze, ale chciałbym swoją karierę zakończyć na dwustulecie tego browaru. Dzisiaj kręcimy na sto osiemdziesiąt lat. Jest to realne, jeżeli będę w zdrowiu, to, to chciałbym potwierdzić, że, że to się udało, tak? Może za dwadzieścia lat, bo tyle nas, tyle jeszcze powiedzmy byłbym w stanie tutaj pracować, tak? Do emerytury. Mniej więcej się to tak zgrywa, więc zobaczymy. Warzelnia, jak to się mówi, bijące serce browaru, które nadaje ten rytm, bo dosłownie w danym rytmie pracujemy, tak? Mówi się o rytmie warzelni, o takcie warzelni. Ona bije w konkretny sposób, tak? Czasem szybciej, jak ta warzelnia, na której stoimy, ma troszeczkę szybszy takt. Czasem wolniej. Można porównać ją do, właśnie do serca, do człowieka. A w tym sercu już to rozwijając dalej, no to wiadomo, tak? Mówi się o tym, że właśnie tu w sercu jest, są te emocje.
O, Adam!
Cześć, Adam! Ja dzisiaj zeróweczkę.
Samochodem?
A nie, nie, po prostu lubię.
Pamiętam, jak e, zaczynaliśmy rozmowy o wariantach zero zero i myślę, że sporo osób nie wierzyło, że z tego może być coś tak dużego. E, no bo piwo bez alkoholu, tak w ogóle bez alkoholu, zero zero.
No ja też, jak pierwszy raz o tym słyszałem, byłem zaskoczony. Najpierw y, mm, nauczyłem się, czy dowiedziałem się, jak wygląda to w Niemczech i w Hiszpanii. Mówię, nie, w Polsce nigdy w życiu. No ale to było lat temu piętnaście. A teraz siedem procent rynku to zerówki. I to idzie do przodu, to wygląda jak kolejna fala rewolucji.
Piwo bezalkoholowe było takim raczej jakimś takim e, zagwozdką jakiejś takiej dalekiej przyszłości. Jednak się okazało, że ta przyszłość nie jest taka daleka. Przyjmując się do browaru w dwa tysiące siódmym roku, e, no nie spodziewałem się, że będziemy w tym miejscu, w którym jesteśmy, czyli za nami widzimy tą, ten moduł dealkoholizacji. To była jedna z pierwszych dokładnie instalacji. Instalacje w tym momencie znajduje się kilka w Polsce tego typu. Jednak u nas była jedna z pierwszych. No jest to taki projekt no, dość główny, gdzie byłem najbardziej zaangażowany w niego od samego początku. Dlatego no, jest mi najbardziej bliski.
Zero marnowania wody, zero śladu węglowego, zero nieodpowiedzialnej konsumpcji alkoholu i zero wypadków. To jest kierunek, w którym zmierzamy.
Pochodzę z, z Brzeska i, i przez długi czas tutaj mieszkałem i mieszkam teraz w okolicy. Ta wartość, która, która, na, na której nam wszystkim zależy, na tym, żeby browar był jak najlepiej odbierany, jest dla mnie i, i, i dla pracowników browaru bardzo ważna.
Woda to jest najcenniejszy zasób naturalny, jaki, z jakiego korzystamy, warząc piwo, i wszyscy zdają sobie sprawę w browarze z tego faktu. Obsesyjnie, wiesz, wręcz pilnują tego, żeby się ta woda nie marnowała. Zużycie wody na, do produkcji piwa było w takiej proporcji, że około dziesięć dwanaście hektolitrów wody, żeby wyprodukować jeden hektolitr piwa. W tej chwili, w tym roku, ten wskaźnik wygląda tak, że to jest dwa i pół hektolitra wody do wyprodukowania jednego hektolitra piwa. Jest to najlepszy wynik w Polsce i naprawdę trzeba z dumą o tym mówić.
Znajdujemy się na terenie przemysłowo-komunalnej oczyszczalni ścieków w Brzesku, na której prowadzone są procesy oczyszczania ścieków.
Połowa ścieków, które tu są oczyszczane, pochodzi z miasta, czyli jest to oczyszczalnia przemysłowo-komunalna. Jest to taki fajny punkt styku naszych interesów i odpowiedzialności za społeczeństwo lokalne.
Oprócz tego, wracając do części technologicznej, prowadzimy tutaj procesy gospodarki osadowej, z której powstaje kompost wykorzystywany w rolnictwie, a także odzyskujemy biogaz fermentacyjny, z którego produkujemy energię elektryczną i energię cieplną do procesów oczyszczania.
Czyli jesteśmy na najlepszej drodze do samowystarczalności tej oczyszczalni.
Jesteśmy przy nowo powstałym zbiorniku ciekłego dwutlenku węgla, nowej inwestycji, która powstała w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Nowy zbiornik jest częścią całej instalacji odzysku tego dwutlenku węgla, który odzyskujemy z produktów fermentacji naszego piwa.
Z punktu widzenia projektów środowiskowych to bardzo trafny pomysł, żeby wykorzystywać coś, co kiedyś się marnowało. Sam projekt powstał w trudnej sytuacji dla browaru, kiedy były kłopoty, duże kłopoty z dostępnością C O dwa i wtedy marzyła nam się pełna samowystarczalność na tym polu. No i szczęśliwie ją uzyskujemy.
Zredukowaliśmy masę butelki, chociażby kapsel, taki drobny element, a też tam można dokonać zmiany i to paroprocentowo. Dotykając puszki, tam jesteśmy na kolejnym etapie optymalizacji, który no to już dla mnie jest czwarty albo piąty w tym czasie. Ja w opakowaniach pracuję ponad trzydzieści lat. Wiele rzeczy było, wie pan, których Wydawałoby się kiedyś, że to jest jakieś science fiction, a potem się okazało, że one wchodzą.
Tadek Zawiła przewidywał, że za pięćdziesiąt lat wszystko będzie w pigułkach i piwo będzie w pigułce. Ta tabletka...
W tabletce, Tak? Tabletka.
Tak, w tabletce.
W tabletkach, tylko nie będzie
Tabletka do wody i, i piwo będzie gotowe.
Piwo jest o, o smaku, o, o doświadczaniu tego niezwykłego charakteru napoju piwa, który w innej kategorii nie ma.
Tylko teraz te smaki, czy się zmienią ze słodkich na na przykład na słone piwo o smaku paluszków, krakersów, makreli wędzonej.
A ja dalej wierzę w to, że piwo jednak przetrwa, takie naturalne, może będzie go mniej, może będą inne piwa, ale to podstawowe zawsze będzie piwo piwem.
Ja muszę powiedzieć, że ja bym się z tobą zgodził. Też mi się tak wydaje, że jednak e, piwo z, w tej tradycyjnej formie, jakie znamy dzisiaj, będzie z nami dalej.
Słuchajcie, jakie by nie było, z czego nie zrobić, najważniejszym składnikiem jednak są ludzie. Wypijmy za to.
Zdrowie!